A kiedy przyjdzie jesień, a kuku, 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 to będzie kurów pełno sień, a kuku, kuku, kuku. A kiedy przyjdzie jesień, to będzie kurów pełno sień.
Festiwal Piosenki Ludowej i Biesiadnej U Noju na Warniji to już tradycja w gminie Gietrzwałd. Organizatorzy wydarzenia, czyli Stowarzyszenie Piękny Most z Sząbruka, Zespół Śpiewaczy Pokolenia z Biesala oraz gmina Gietrzwałd jak co roku stanęły na wysokości zadania, aby zapewnić gościom moc atrakcji. Kolejna edycja tego wyjątkowego wydarzenia odbędzie się już 2 lipca w Ogrodach Gietrzwałdzkich od godziny 11. W programie festiwalu znajdują się występy takich zespołów jak Wrzosy z Dźwierzut, Żywioł z Pisza, Pokolenia z Biesala, Gronowiacy z Gronowa Elbląskiego oraz wiele, wiele innych. Oprócz tego na przybyłych gości czeka koncert kapeli góralskiej z gminy Limanowa, kiermasz pełen cudów, a także strefa zabaw dla najmłodszych. Festiwal Piosenki Ludowej i Biesiadnej U Noju na Warniji został dofinansowany przez Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa oraz przez gminę Gietrzwałd. Serdecznie zapraszamy.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.